Hejka wszystkim! Dziś nauczę was, jak zrobić perfekcyjny serwer Discord. To lecimy. Najpierw nazwa serwera. Wybierz coś oryginalnego jak Królestwo Kiełbasek albo oficjalny F Club. Teraz role. Każdy dobry serwer ma hierarchię. Administratorzy? Nie, to bogowie serwera. A reszta? No wiadomo, zwykłe frajery. Kanały muszą mieć sensowne nazwy. Żaden tam ogólny, lepiej ogólne ogólny. I obowiązkowo kanał tylko dla V I P ów, których nie ma. Bez botów serwer umiera, więc dodajmy wszystkie. Muzyczny, moderacyjny, bot do memów, bot do pogody, bot do losowania numeru buta. Spamik musi być. Teraz zapraszanie. Nie zapraszaj znajomych. Rozsiej link na całym internecie. Boty i przypadkowi ludzie. To jest to. Serwer gotowy. Teraz patrzymy, jak w ciągu trzech minut zmienia się w piekło i usuwamy go.